Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować wieprzowinę duszoną w jarzynach. Do przygotowania będziemy potrzebowali 1 kg mięsa wieprzowego, 450 g fasolki szparagowej świeżej lub mrożonej, 3 łodygi selera naciowego, 1 por białą część, 2 strąki papryki czerwonej, 400 g marchewki, 2 cebule, przyprawy, 2 łyżeczki cząbru, 1 łyżeczkę papryki słodkiej, pieprz, pieprz cayenne do smaku, sól, 4 łyżki sosu sojowego, olej do smażenia. Fasolkę gotuję, do wody dodaję szczyptę cukru, szczyptę soli. Garnek stawiam na gazie, gdy woda się zagotuje, wrzucam fasolkę i od momentu ponownego zagotowania się wody fasolkę gotuję około 6 minut, następnie ją odcedzam. Umyte i osuszone mięso kroję w kostkę. Umytą i oczyszczoną marchew ścieram na tarce o grubych oczkach. Umytą paprykę przekrawam na pół, usuwam gniazda nasienne i białe błonki i kroję w cienkie paseczki. Umytego i osuszonego selera drobno kroję. Oczyszczonego z wierzchniej warstwy i umytego pora kroję w plasterki. Cebulę kroję w drobną kostkę. Ugotowaną i wystudzoną fasolkę kroję na mniejsze kawałki. Wszystkie składniki mam już przygotowane. Teraz na dużej patelni na rozgrzanym oleju smażę mięso przez około 10 minut. Jeżeli nie mamy wystarczająco dużej patelni, danie możemy przygotować w rondlu. Po 10 minutach do usmażonego mięsa dodaję 100 ml wody, przykrywam i duszę na wolnym ogniu około 30 minut. Po 30 minutach do wieprzowiny dodaję wszystkie warzywa, przyprawy, sos sojowy, mieszam i duszę jeszcze około 20 minut pod przykryciem. Pod koniec duszenia sprawdzam smak, jeżeli trzeba, to doprawiam. Wieprzowina jest gotowa. Wieprzowina z jarzynami jest gotowa, można ją podawać z ryżem lub ziemniakami. Życzę smacznego.